Dane są punkty A o współrzędnych minus cztery, zero, M o współrzędnych dwa, dziewięć oraz prosta K o równaniu y równe minus dwa x dodać dziesięć. Wierzchołek B trójkąta A B C to punkt przecięcia prostej K z osią O Y. Ok, trochę już jest tych informacji. W takim razie spróbujmy zacząć od rysunku, żeby nie przerazić się treścią tego zadania. Na spokojnie zaznaczmy, co wiemy. A ma współrzędne minus cztery, zero, czyli to jest punkt A. Punkt M ma współrzędne dwa, dziewięć, czyli tutaj mamy punkt M. Oraz mamy daną prostą y równe minus dwa x plus dziesięć. B jest dziesięć, więc przecina w dziesiątce oś y. I weźmy sobie na przykład dwójkę. W dwójce dwa razy minus dwa to jest minus cztery, dodać dziesięć to jest sześć. W dwójce sześć to jest minus dwa x dodać dziesięć. Ok. Teraz czytam sobie spokojnie zadanie dalej. Wierzchołek B trójkąta A B C to punkt przecięcia prostej K z osią O X. Aha, czyli to jest punkt B. Ok, czy ja mógłbym wyznaczyć jego współrzędne? No przecież to jest miejsce zerowe tej funkcji. Ok, zapiszę. Y równe minus dwa x plus dziesięć. Mam znaleźć miejsce zerowe, czyli za y daję zero, szukam argumentu x, który leży na osi O X. Przenieśmy na lewą, podzielmy przez dwa, x jest równy pięć. Ok, w takim razie punkt B będzie miał współrzędne pięć, zero. Świetnie, już mam bardzo dużo. B ma pięć, zero, zapiszę tutaj sobie, że już to wiem. pięć, zero.
Jeszcze raz czytam. Wierzchołek B trójkąta A B C to punkt przecięcia prostej K z osią O X układu współrzędnych. Mamy zrobione. A wierzchołek C jest punktem przecięcia prostej K z prostą A M. Aha, czyli ja muszę mieć jakąś prostą A M. Wierzchołek C jest punktem przecięcia prostej K z prostą A M. Zaznaczę sobie, gdzie będzie punkt C. Tutaj przecięcie tych dwóch prostych. Ja już przypuszczam, że odpowiedź to będzie jeden, osiem, ale będę musiał sobie to wyliczyć. C w takim razie. Hmm. Skąd się wziął punkt C? Przecięcie prostej K, czyli tej mojej prostej, z prostą A M. Czyli muszę mieć prostą A M, nazwę ją sobie L. Ok. Spróbujmy napisać równanie prostej L w postaci kierunkowej najlepiej A X plus B. Jak wyznaczyć współczynnik A? Albo ze wzoru y dwa minus y jeden nad x dwa minus x jeden, czyli wstawić współrzędne A oraz C. Hmm, przepraszam, nie C, tylko M. No albo troszkę sprytu tutaj zrobimy, bo są liczby całkowite. Idziemy po Y do góry, z A do M. Ile idę jednostek do góry? Tutaj idę dziewięć jednostek do góry. Do góry, czyli będzie to na plusie. dziewięć jednostek. I teraz idę w poziomie. W prawo idę tutaj cztery jednostki. I jeszcze dorzucam dwie, czyli razem idę sześć jednostek w prawo, więc będzie na plusie sześć. Szybciutko mam to wyliczone. Zatem hmm, dziewięć szóstych to inaczej, jak skrócę sobie przez trzy, trzy drugie. Świetnie. Mój współczynnik kierunkowy A jest równy trzy drugie. Mogę teraz przejść do prostej L. Ona będzie miała postać y równa się Już wiem, że współczynnik kierunkowy to jest trzy drugie x dodać jakieś b. Przez jaki punkt przechodzi moja prosta L? Przez punkt A. A A ma współrzędne minus cztery, zero, więc za x dam minus cztery, za y dam zero. Liczymy. zero równa się trzy drugie razy za x daje minus cztery, dodać moje b. W takim razie dwójka z czwórką skrócę przez dwa, zero będzie równe minus dwa razy trzy to sześć plus b. Moje b to jest równe sześć, w takim razie prosta L ma równanie y równe trzy drugie x dodać sześć. Świetnie. Mam prostą L. W jakim celu pisałem równanie prostej L? Zastanówmy się. Prosta L przecinała prostą K, otrzymałem w ten sposób punkt C. Prosta K miała równanie y równe minus dwa x plus dziesięć. Prosta L ma równanie y równe trzy drugie x dodać sześć. Mam rozwiązać układ równań, znaleźć współrzędną punktu C. Porównam te dwie proste. Minus dwa x dodać dziesięć jest równe trzy drugie x dodać sześć. Przemnożę przez dwa, żeby pozbyć się ułamków. Minus cztery x dodać dwadzieścia równe trzy x dodać dwanaście. Niewiadome na lewą, wiadome na prawą. Minus cztery odjąć trzy to jest minus siedem x. dwanaście odjąć dwadzieścia to minus osiem. W takim razie obie strony dzielę przez minus siedem. X jest równe osiem siódmych. To jest inaczej jeden i jedna siódma. Mamy x. Wracamy do y. Y równe minus dwa razy osiem siódmych dodać dziesięć. Więc y to jest minus szesnaście siódmych dodać dziesięć, a szesnaście siódmych to jest dwie całości i zostaje mi dwie siódme dodać dziesięć. Więc ile będzie równy y? Teraz muszę sobie tylko to wyliczyć.
Y jest równy dziesięć odjąć dwa to osiem i jeszcze odjąć dwie siódme to siedem całych i pięć siódmych. Zatem śmiało mogę napisać, punkt C ma współrzędne. X-owa to jest jeden i jedna siódma, Y-owa siedem i pięć siódmych. To są współrzędne punktu C, które musiałem wyznaczyć w zadaniu. Oblicz pole trójkąta A B C. W takim razie zabieramy się za policzenie pola trójkąta A B C. Przygotujmy sobie tutaj rysunek. Mamy wszystkie współrzędne. Mamy wyznaczyć pole trójkąta A B C. Mamy tu nasz trójkąt. Jak wyznaczyć jego pole? Hmm. No najlepiej byłoby to zrobić, mając podstawę. Zobaczmy. Podstawa to jest A B. Odcinek A B dosyć łatwo wyliczymy, ponieważ to jest po, w poziomie. Od A do początku układów współrzędnych mam cztery jednostki i dalej do B mam pięć jednostek. cztery plus pięć to dziewięć jednostek. Mogę swobodnie napisać, że A B jest równe dziewięć. Teraz potrzebuję znaleźć sobie wysokość mojego trójkąta. Jak znaleźć wysokość trójkąta H? No też chyba nie będzie to zbyt trudne, ponieważ wysokość idzie mi tutaj w pionie, to będzie współrzędna do wysokości Y siedem i pięć siódmych. W takim razie H to jest siedem i pięć siódmych. Mamy wszystko, żeby wyliczyć pole trójkąta A B C. Zapiszmy. Pole trójkąta A B C jest równe jedna druga razy A B i razy wysokość. W takim razie to pole to jest jedna druga razy dziewięć razy siedem i pięć siódmych. Zamieńmy sobie na niewłaściwy ułamek siedem i pięć siódmych. Dziewiątkę pomnożymy przez jedną drugą, to mamy dziewięć drugich razy. siedem razy siedem to czterdzieści dziewięć, dodać pięć, pięćdziesiąt cztery siódme. W takim razie pole pięćdziesiąt cztery i dwa możemy skrócić. W takim razie pięćdziesiąt cztery przez dwa to jest dwadzieścia siedem. dwadzieścia siedem razy dziewięć to osiemdziesiąt jeden siódmych. Spróbujmy wyłączyć całości. osiemdziesiąt jeden, jeżeli bym podzielił przez siedem, to otrzymam jedenaście całych. jedenaście razy siedem to siedemdziesiąt siedem. Ile brakuje do osiemdziesięciu jeden? cztery siódme jednostek kwadratowych. Tyle wynosi pole tego trójkąta. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.